Czasem nie trzeba cycków, żeby mieć po prostu <laughs> piękny obraz.
No właśnie, no właśnie. Szok i niedowierzanie. Możecie to cytować teraz tak.
No ja wiem. <laughs> Tak, będzie taki...
<laughs> Kultura horroru. Czasem nie trzeba cycków, by mieć piękny obraz. I twoje zdjęcie, tak.
Tak.
A Jezus, przepraszam, ale czy... Aniu, e, czy mogę ci kupić taką koszulkę, żeby ten napis był, wiesz gdzie?
O, koniecznie. Na nas- następnym razem, jak się spotkamy, to masz mi ją wręczyć.
Ja muszę to sobie zapisać, bo ja chcę ci to kupić.
Jak mi to kupisz, to ja się pojawię w kolejnym odcinku z tym. I jakby założysz.
No oczywiście, czekaj. Jak to czasem nie trzeba cycków.
Tak, ale taką, wiesz, musi to być taką piękną, e, takim fontem, wiesz, pochylonym, takim romantycznym i wiesz, to się Paulo Coelho.
Ja już widzę, to będzie, będzie nad biustem, będzie czasem nie trzeba. Cycków będzie idealnie. By mieć piękny obraz, by mieć piękny, to nie pamiętam, czy to było.
Mhm.
Ja przesłucham sobie to.
Piękny, by mieć piękny obraz. O tak, tak, zresztą.
Piękny obraz. Obraz. Najpiękniejsza rzecz na świecie. Po prostu.
E, tak, Paulo Coelho tutaj...
Ja to naprawdę kupię. Możecie mnie ten, y, Ania będzie to nosić.
<laughs>
To zabrzmiało strasznie. To creepersko. Ania będzie to kurwa nosić. Jak w milczeniu owiec.
Tak, tak.
Tak.
Jak znajdą mnie martwą w tej koszulce, to wiecie...
Boże.
Po... <laughs>
Ja już mam inny pomysł jeszcze, że to, że to będzie niewidzialny tekst i tylko, i, i tylko jak będziesz ją miała mokrą, to ten tekst będzie widoczny.
Boże, jaki ty musisz... <laughs> O matko.
Jezu, aż mi się ta kamera trzęsie.
A, no mi też, właśnie musiałam już wcześniej poprawiać sobie.
Oh.